Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Za moimi plecami widzicie pewne górskie scenerie. I to nie jest przypadek, ponieważ ja jestem wielkim miłośnikiem gór. Ale wiąże się z tym pewna tajemnica, którą Wam chcę zdradzić. Jaka to tajemnica? Ja bardzo lubię góry, ale lubię ten końcowy fragment chodzenia po górach, kiedy już jest wysoko, jest niebezpiecznie, jest pięknie, są widoki, są przepaście i wtedy te góry mnie naprawdę tak motywują. Bardzo je lubię. Uwielbiam właśnie ten moment, kiedy jestem wysoko, jest niebezpiecznie i podziwiam właśnie to piękno natury. Ale z kolei bardzo nie lubię tego, co jest wcześniej. Czyli kiedy trzeba długo iść, najpierw przez las, później takimi wręcz schodami i to jest takie nużące, męczące i irytujące. Do czego zmierzam? Do tego, że właśnie mimo, że jestem tym miłośnikiem gór i bardzo lubię być na szczycie, bardzo lubię oglądać inne szczyty właśnie z góry, lubię te przepaście, te, te piękne momenty właśnie powyżej dwóch tysięcy metrów, na przykład w Tatrach. Tak, mimo tego, że właśnie kocham góry, to jednak to, żebym mógł doświadczyć to, co kocham i co lubię, no wiąże się na, najpierw z ciężką pracą, bo ja muszę tam wejść, żeby przez piętnaście minut się pocieszyć, to ja muszę cztery godziny iść. I właśnie z cztery godziny ciężkiej, irytującej, nużącej pracy, a piętnaście minut radości. I tak właśnie jest w życiu. I kochani, Pan Jezus w Ewangelii na drugą niedzielę Wielkiego Postu zabiera swoich trzech najbliższych uczniów, czyli Piotra, Jakuba i Jana, na górę. I właśnie to bycie na górze Piotra, Jakuba i Jana to jest chwila. Oni na tym szczycie, na górze przemienienia doświadczają wielkich, niesamowitych rzeczy. Tam się dzieją takie cuda, jakich nikt z nas sobie nie wyobraża. Ale po pierwsze właśnie oni są tylko chwilę na tej górze. To super doświadczenie Pana Boga trwa piętnaście minut, a wcześniej na tą górę <coughs> musieli <coughs> wejść. To naprawdę kosztowało sporo czasu i sporo wysiłku, bo jest gorąco, bo człowiek się poci, bo to jest nużące wchodzić na taką górę. I właśnie takie cudowne chwile naszego życia z Panem Bogiem to są właśnie chwile, momenty. A wszystko inne to jest ciężka praca, która często jest bardzo nużąca.
I jaka właśnie z tego płynie nauka dla nas? Zobaczcie, wielu z nas marzy o takim pięknym, dobrym doświadczeniu Pana Boga i słusznie, ale trzeba sobie powiedzieć, że po pierwsze, żeby doświadczyć właśnie piękna Pana Boga, to zwykle potrzeba wielkiej pracy i wielkiego wysiłku, a po drugie, żeby właśnie doświadczyć Pana Boga, to to jest tylko chwila. Że to nie jest tak, że my całe życie przez cały czas będziemy mieli super wielkie doświadczenie Pana Boga. Nie, Pan Bóg daje nam takie chwileczki, takie po prostu momenciki i, i tyle. I my musimy się cieszyć tymi momentami, a w codziennym życiu właśnie ciągle wchodzić na górę. Więc właśnie pierwsza rzecz dla nas, ciężko pracuj i nie oczekuj nie wiadomo czego, że cały czas będziesz w super doświadczeniu Pana Boga. Ale z tego też płynie inna rzecz, że trzeba w naszym życiu tę naszą górę przemienienia, górę, gdzie możemy doświadczyć Pana Boga, trzeba jej szukać. Bo zobaczcie, jeżeli my ciągle żyjemy w takim zgiełku, ciągle za czymś gonimy, ciągle nie ma miejsca na ciszę, na takie osobiste spotkanie z Bogiem, no to ja nie spotkam Pana Boga. Jeżeli ja ciągle pracuję, ciągle myślę o pracy, o rodzinie, o czymś tam jeszcze, no nie mam szans spotkać Pana Boga. Ja się mogę pomodlić, ale to będzie na szybko. A Pan Bóg zaprasza cię do znalezienia w swoim życiu góry. Bo, jak już zauważyliśmy, Pan Bóg spotyka się z ludźmi na górze. Na górze, do, do, na górze doświadczamy największych właśnie momentów spotkania Pana Boga. I teraz, co może być twoją górą? Może masz obok siebie jakiś kościół, który jest otwarty, no i twoją górą będzie to, kiedy będziesz chodzić tam i dawać Panu Bogu piętnaście trzydzieści minut na przykład na adoracji. Może to być twoja góra jakiś czas w domu. Wyłączam telewizor, wyłączam radio, yy, odrzucam gdzieś na chwilę telefon, zostawiam totalną ciszę i mam pół godziny sam na sam dla Pana Boga. I nikt mi nie przeszkadza, sam sobie też nie przeszkadzam. To jest właśnie przestrzeń góry. I jeżeli chcesz spotkać Pana Boga, chcesz mieć dobre, piękne doświadczenie Jego miłości, no to szukaj w swoim życiu właśnie takiej góry. Tej ciszy, tej przestrzeni, takiego miejsca, gdzie nikt ci nie przeszkadza, nic ci nie przeszkadza i gdy jest, gdzie jest duży potencjał do tego, aby usłyszeć Pana Boga. I oczywiście Czy łatwo jest znaleźć w naszej codzienności taką górę? No nie, bo żyjemy w czasach hałasu, w czasach, kiedy ciągle ktoś do nas dzwoni, ciągle ktoś coś chce, ciągle jakieś obowiązki nad nami wiszą, ciągle coś byśmy sprawdzali, bo miałem coś obejrzeć, bo miałem coś przeczytać, bo jakieś na wiadomości jakieś odpisać. I oczywiście znalezienie takiej góry jest olbrzymią pracą i olbrzymim wysiłkiem, bo trzeba naprawdę ciężko nad sobą pracować i stawiać sobie duże wymagania, żeby się wyłączyć na chwilę z życia i zostać sam na sam z Panem Bogiem. Ale właśnie, jeżeli w tym Wielkim Poście chcesz spotkać Pana Boga, chcesz Go doświadczyć, no to zrób wszystko, aby znaleźć swoją górę i na tej górze jak najdłużej być. Zostaw w ciągu dnia na jakiś czas wszystko, odrzuć to i pobądź z Bogiem sam na sam, a wtedy może Pan Bóg, tak jak uczniom, ukaże Ci swoją prawdziwą, piękną, niesamowitą, uwielbioną twarz.